Kochani, mm, dzisiaj e, pierwszą osobą, z którą mam przyjemność rozmawiać, która e, czyta i otwiera kroniki Akaszy, która była na kursie, e, dzisiaj jest Beata. E, jest mi bardzo miło przedstawić Wam e, Beatę, którą no już miałam przyjemność gościć na dwóch stopniach warsztatów. Była w Poznaniu i była w Gdańsku. Film z Gdańska jeszcze się nie zmontował, ani z Poznania z Twoim udziałem, bo tak się akurat zadziało. Niemniej jednak jesteś osobą, która kiedy patrzyłam, jak czytasz, jak wchodzisz w kroniki Akaszy, jestem bardzo wzruszona. I chciałabym, żebyś powiedziała przede wszystkim parę słów, Beata, o sobie, ponieważ ten nasz dzisiejszy film, materiał, który zamieścimy na kanale, ma służyć Wam, widzom, którzy oglądają, którzy mają ochotę otwierać swoje kroniki Akaszy, patrzeć, dlaczego tak mam, szukać przyczyn i co za tym idzie, dostawać rozwiązania. I właśnie dlatego tutaj z tej strony Beata, która w tych kronikach czyta, więc oddaję Tobie głos. Chciałabym, żebyś powiedziała właśnie to, jak Ty czujesz kroniki Akaszy, co robisz w kronikach Akaszy i zarezonowała z tymi, a żeby ludzie mogli zarezonować z Tobą, ci, którzy właśnie tego rezonansu a, potrzebują.
Hmm. Dokładnie, Danusiu. Yy, Dana. <laughs> Yy, <laughs> ja Ci bardzo dziękuję za to, co powiedziałaś.
<laughs>
Yy, I dokładnie jest tak, jak mówisz, z kronikami.
Mhm.
Kroniki, tak naprawdę to wszystko, co nas otacza, to my, tak, informacja.
Mhm. Mhm.
Dla mnie jest tak, że im prościej, tym lepiej. Tylko, że nie zawsze to takie wszystko proste jest. Jak sobie sięgnę pamięcią do gdzieś wczesnego dzieciństwa, To już teraz z perspektywy czasu wiem, że tak naprawdę te kroniki były cały czas kroniki, kontakt ze sobą, jakkolwiek to nazwać, to jest przy nas, w sensie przy mnie, przy tobie i to nie, nie jest ważne dla mnie już to nazywanie, to odczucie jest najważniejsze.
Mhm.
Bo tak naprawdę całość się sprowadza do czucia, bo można by dużo mówić i opowiadać, ile to było historii i, i, i życiorysów i tak dalej.
Tak.
Natomiast co jest najważniejsze, to dla mnie przynajmniej na dzień dzisiejszy, kiedy czuję, kiedy jestem przy tym czuciu siebie, z wszystkim, co się z tym wiąże i co przychodzi, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tysiące razy można zapominać o tym, włączać umysł, wymyślać teorię, <laughs> jeździć na milion warsztatów, <laughs> ciągle patrzeć na zewnątrz, próbować zmieniać w innych i tak dalej, walczyć z tym albo negować.
Mhm. No jasne. Tak.
A taka najważniejsza, według mnie, najistotniejsza sprawa, jaka się dzieje, to to, że pozwalam na to, co czuję, cokolwiek by to nie było.
Mhm.
Takie, tak to ładnie zawsze nazywa się, takie nasze wewnętrzne dziecko, które nam dokładnie wszystko pokazuje, świat nam pokazuje, tylko odbija to, co mamy.
Mhm. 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 Mhm.
Tak to się dla mnie dzieje. <laughs> Tak to cały czas się toczy.
Mhm. Rozumiem. Powiedziałaś, Beato, że jesteś tą osobą, która czuje. W Kronikach Akaszy mm, mamy te zmysły, które są dla nas główne, przewodnie, te, którymi się posługujemy. Czy mm, możesz ze swojej przestrzeni powiedzieć, mm, jak czytasz w Akaszy, czy jesteś osobą widzącą, e, słyszącą, mm, czującą właśnie to, co powiedziałaś, czyli e, pokrótce może powiedz, w jaki sposób ty, mm, mm, e, umawiając się z kimś na odczyty, jak pracujesz?
Mhm. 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 E, już mówię. Dla mnie to jest taka bardzo taka, taki czas, kiedy jakby następuje takie zatrzymanie.
I koncentracja jakby na tej osobie, która przychodzi,
Mhm.
skupienie się na niej.
Mhm.
I właściwie ja to tak odczuwam, że bardzo mocno pracuję ciałem, mocno odczuwam w ciele. Informacje mi też spływają w postaci słów, w postaci obrazów.
Mhm. Mhm.
I mam takie poczucie, że jest też tak, że w zależności od osoby i od tego, z czym ona w danym momencie przychodzi,
Mhm.
to może wyglądać naprawdę inaczej za każdym razem,
No tak, taka prawda.
kiedy się dzieje. Dokładnie.
Z mojej przestrzeni też uważam, że nie ma szablonu, nie ma wzoru do postępowania, jest po prostu osoba i jest jej dany problem i to, z czym przychodzi, rezonans twój czy mój pozwala na to, żeby wejść, dostrzec, znaleźć rozwiązanie, czy dostać to rozwiązanie właśnie z kroniki i je wdrożyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie chcę, żebyś mówiła o sesjach, które zrobiłaś. Chciałabym Ciebie poprosić, żebyś powiedziała sama Ty, ucząc się otwierania kronik Akaszy. Byłaś na drugim stopniu, dostałaś dodatkowe narzędzia.
Mhm.
Mm. <laughs> Nasza, to znaczy moja autorska metoda, o której zacznę więcej pewnie mówić, dlatego że dostała już ona nazwę Pineska.
<laughs> Jednak. <laughs> Okej.
<laughs> Tak, no wiesz co, nie zamierzam już zmieniać. Ona się po prostu przyjęła ileś warsztatów do tyłu, kiedy one były organizowane.
Mhm.
Nie miałam nazwy tego, bo tak naprawdę wszystko spływało z góry.
Mhm.
Ważne są informacje i to, jak my pracujemy, a nie jednak nazwa.
Mhm.
Niemniej jednak fajnie jest posługiwać się, wiadomo, tym słowem, które zaraz przekierowuje nas do.
Mhm.
I powiedz proszę sama na sobie te dwie metody, które wdrożyłaś.
Mhm.
Co możesz na temat tych metod, z którymi pracujesz również w Akaszy, powiedzieć? Co one dają?
Znaczy dla, dla mnie to jest jakby jedno słowo, uzdrowienie, tak? Tu chodzi o uzdrawianie.
O Jezu, ale mam ciary. Mhm.
Chodzi o uzdrawianie i jakby samo uzdrawianie. Ja mam też ciary.
No właśnie.
<laughs> Bo samo uzdrawianie jest takie, że w zależności kto przychodzi, no ale mam ciary, <laughs> że samo uzdrawianie w zależności kto przychodzi i czego potrzebuje, tak, to może być właśnie figurka, postać, fantom, to mogą być symbole tego, co jest leczone.
Mhm. Tak. Mhm.
I oczywiście i to spływa, tak jak ty powiedziałaś, spłynęły ci te metody, tak?
Mhm.
Bo dokładnie ja mam taką otwartość, że mogą się jeszcze pojawiać zupełnie inne.
No tak.
Dla mnie tam chodzi o uzdrawianie.
Mhm.
Jakby o takie, o taki ten sposób, żeby ktoś mógł poczuć,
Mhm. Mhm.
poczuć swoją moc, poczuć swoją... Aha, jak to nazwać? <laughs> Jak to nazwać?
No. To, co powiedziałaś, swoją moc, swoje światło, swoją miłość.
Swoją... Tak, siebie, po prostu siebie.
Mhm.
Siebie takiego nieprzysłoniętego tym.
Mhm.
Ja lubię to określenie ego, ja jednak mocno czuję to, że to, to, to co my sobie sami tak naprawdę robimy, poprzez to, w co uwierzyliśmy, wzięliśmy i tak dalej, no to nasze zdrowienie jakby jest dalekie, my w pełni jakby siły, mocy się oddalamy od tej, od tego swojego full, który możemy mieć.
No tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ciągle jakbyśmy po tysiąckroć zapominali o tym, co w nas, i tak wpadamy to tu, to tam.
No tak.
Więc te metody dla mnie, tak jak mówię, mają na celu przypomnieć, mają na celu uzdrowić, bo jakby jestem przekonana, że możemy uzdrawiać tak po prostu.
Mhm. Mhm.
O, tak.
No tak.
To jest kwestia tego, na co my sobie pozwolimy tu, więc są doskonałe.
Mhm.
Każde narzędzie uważam, że jeżeli pomoże chociaż jednej, znaczy pomoże, pozwoli jednej osobie
Mhm. Mhm. Mhm.
wziąć, to to.
Mhm. E, dobrze. P-, em, cieszę się bardzo, wiesz, bo, em, jesteś w tych poglądach bardzo podobną, mm, osobą energetycznie do, do mnie wewnątrz. E, wiem, że wszystko to, co robimy, te metody, których potrzebujemy, to jest dla naszego umysłu, to żeby on zobaczył, poczuł, uwolnił się, e, i żeby nastąpiło uzdrowienie. Bo jeżeli chorujemy i choruje nasze ciało, to tylko dlatego, że
Mhm.
choruje nasz umysł, prawda? Więc, em, Beato, powiedz proszę, czy, um, ktoś, kto chciałby, e, i ma, um, teraz na ten moment tą ochotę, żeby szybciutko um, uzyskać numer telefonu i móc wykręcić, um, prawda, ten numer i się już z tobą komunikować.
Mhm.
Czy jest tak naprawdę um, coś, co ty chciałabyś powiedzieć, czy jest ta osoba, nie wiem, do czegoś zobligowana, czy coś musi, bo każdy jakiś inny standard pracy ma. Jak to jest u ciebie?
Mhm. Mhm. To znaczy, no, ja myślę, że to jest tak, że jeżeli już ktoś, dla mnie, tak jak myślę o sobie, tak z własnego doświadczenia, z własnego życia, to wiem, że kiedy sięgamy po telefon do kogoś, żeby nam towarzyszył przy robieniu kolejnego kroku, to czy ja mogłabym czegoś oczekiwać, to tak naprawdę jest już samo przez siebie się dzieje.
Tak.
Jeżeli wykręcasz ten numer, to znaczy, że chcesz coś zrobić dla siebie.
Mhm.
Więc co to będzie, no to tak naprawdę okaże się, kiedy człowiek zaczyna pracować tak, na ile sobie pozwoli, co na ile sobie pozwoli, tak?
Mhm. Mhm.
Zrobić coś dla siebie. Także jakby pytając o takie tutaj jakieś techniczne tego typu rzeczy, nie mam jako, nie mam jakichś takich wymogów, że, że coś jest takiego potrzebne, to bardziej, bardziej ja będę słuchać, co mówi ta osoba,
Mhm. Mhm. Rozumiem.
i słuchać tego, co <laughs> mówi i co spływa mi.
Mm. Rozumiem. Chciałabym powiedzieć, że to było takie pytanie z gatunku podchwytliwe, ponieważ jeżeli byłoby coś, co Beata ma ukryte wewnątrz i tak naprawdę stanowi to potrzebę jakąś, no to właśnie teraz by wyszło. Więc no, sama rozumiesz, że to znaczy pokazujesz siebie w tej otwartości, w tym, że to po prostu płynie, tak?
<laughs> Okej. Czyli przeszłam. Mm. Mm.
Że jeżeli nie masz oczekiwań i jest wszystko zgodnie z prowadzeniem z góry, czyli tak jak ma być, a nie bo ja chcę,
Mm. Mm.
to wszystko popłynie i wszystko no właśnie jest do zrobienia. Więc Beato, ja Ciebie teraz poproszę o to, żebyś podała kontakt do siebie, jaki na ten moment preferujesz, jaki chciałabyś, żeby te osoby, które są zainteresowane odczytami z Kronik Akaszy,
Mhm. Mhm.
zastosowały w stosunku co do Ciebie, czyli jak się mają z Tobą komunikować widzowie.
Mhm.
Mhm.
To znaczy na ten moment myślę, że telefonicznie chyba najlepiej, jeżeli będzie potrzeba jakiejś tam kamery, to też może być pewnie WhatsApp, czy być, być może Skype, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
To jest kwestia jakby tutaj podania, bo też funkcjonuje w Skype'ie, więc to jest kwestia tu odświeżenia, natomiast no, telefon jak najbardziej i, i, i kwestia ustalenia, jak to będzie wygodnie dla kogoś.
Mhm, tak. Mhm. E, mm, poproszę Cię zatem, podaj teraz swój numer telefonu i e, Skype'a, jeżeli chciałabyś, żeby w taki sposób się widzowie z Tobą komunikowali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taką ładną, poproszę Jakuba, żeby przygotował wizytówkę z tym numerem telefonu i ze Skype'em, bo tak będzie wygodniej.
Mhm. <laughs> Dobrze. Dobrze, to ja podam telefon, mam go powiedzieć, tak?
Mhm, poproszę.
A, a Skype'a po prostu wam doślę, bo powiem szczerze, że nie używałam go przez ostatni czas, więc doślę, a telefon to jest sześćset osiem dziewiętnaście czterdzieści dziewięć czterdzieści osiem.
Okej, dobra. Dobra. Hmm.
Beata. Także zapraszam.
Beata. E, okej.
Dokładnie.
Mm. E, ja zapytam, e, ponieważ ten cudowny czas em, płynie. Mm, czy jest jeszcze coś, co ja chciałabym e, Ciebie zapytać? Mm, mówią, że nie. Popłynęło to, co miało popłynąć. Więc Beato, bardzo Tobie dziękuję za to, że w zgodzie z sobą masz gotowość na to, żeby pokazać siebie, żeby powiedzieć tak, czytam i robię odczyty z kronik Akaszy.
Mhm.
Pracuję w taki, w taki sposób. Najistotniejsze to, na czym się koncentruję i co jest dla osoby, z którą pracuję, to uzdrawianie. Więc kochani, jeżeli ktokolwiek z Was zarezonował z Beatą, kontakt do Beaty jest, podała Beata numer telefonu, wstawimy jeszcze Twój kontakt ze Skype'a, jeżeli to byłyby osoby z zagranicy, które się na przykład będą chciały komunikować, albo właśnie na WhatsApp.
Mhm. Mhm.
Jak to mówi moja przyjaciółka, na łapacza też można. Hmm. To na dzisiaj, kochani, tyle. Beata jest pierwszą osobą, która jest razem ze mną, jest w jednym rzędzie, świeci i jest tym przykładem, że czytać w kronikach Akaszy może każdy, że jest to proste, że jest to łatwe, tylko jest ta chęć na to, żeby, jak się mówi A, żeby potem powiedzieć też i B.
Mhm. Mhm.
Dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Zachęcam te osoby, które zarezonowały z Beatą, do kontaktu z Beatą. Myślę, że to nie pierwsze nasze spotkanie. Umówimy się na kolejny raz, kiedy to Beata poopowiada coś o swoich sesjach, jak pracuje, jeżeli będzie miała oczywiście takie zgody od osób, z którymi pracuje.
Mhm.
Może też Beata się zdecyduje mm, podzielić tymi słowami, które przypływają z Akaszy, bo czasem to są przepiękne modlitwy.
Mhm.
Więc jeszcze raz, kochani, bardzo dziękuję Wam, dziękuję Tobie, Beato.
Mhm. <laughs> Dziękuję Ci, Dana.
Dziękuję za Twoją gotowość, za prawdę, za miłość i za tą otwartość, żeby pracować i żeby no właśnie pokazywać, że wszystko jest możliwe, kiedy zaczynamy tutaj, stąd, od siebie.
Bardzo. Tutaj.
Tak.
To serducho.
Więc z serduchem dla Ciebie, z serduchem dla Was, kochani, bardzo dziękujemy i pozdrawiamy.
Tak. <laughs> Pa, dziękuję.
Pa!
<laughs> Pa.